Cześć, witam Was cieplutko w kolejnym stroju dnia. Dzisiaj jesteśmy na niedzielnym spacerze. Dokładnie w tamtym roku nagrałam Wam bardzo podobny film, tylko wtedy miałam większy brzuch, teraz brzucha nie mam. <laughs> Już pokazuję Wam, co mam na sobie. Zacznijmy może od dołu. Na nogach mam spodki z River Island, czarne obcisłe rurki z H&M, Snood z Gapa, który też do wszystkiego pasuje. Jako okrycie wierzchnie mam na sobie taką dużą marynarkę z Primarka, która jest stosunkowo nowym nabytkiem, ale nie jest nowym nabytkiem, ale chyba nigdy jej Wam nie pokazywałam i bardzo rzadko ją noszę, ze względu na to, że ma bardzo szerokie ramiona, które takie smutne nadają efekt moim ramionom. Wygląda w ten sposób, ale jest fajnego materiału, właśnie nadaje się na taką pogodę jak dzisiaj. Mam też swoją torebkę, jeszcze zapomniałam, jeszcze nie miałam okazji zdjąć nawet swojej odznaki i pokażę Wam szybciutko, co mam pod spodem. Pod spodem mam zwykłą koszulkę białą, którą włożyłam w spodnie i naszyjnik z Aldo i swój sweterek z H&M, ale nie lubię, gdy mi wystaje spod tej marynarki, dlatego kiedy mam go pod spodem, to wkładam te wystające tutaj w kieszeni, żeby tego nie było widać. I wtedy nakładam swoją marynarkę, nakładam swój snood i jestem gotowa do drogi. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia już niedługo. Pa!